Witam Państwa bardzo serdecznie. Cóż to się będzie dzisiaj działo na kanale, ludzie drodzy? Ludzie drodzy, kolejna wielka tragedia, naprawdę. Tych tragedii jest niezwykle dużo, no oprócz tego, że Polska jest w sytuacji tragicznej, ja bym nawet powiedział, że jest to sytuacja już poniekąd bez wyjścia i w tak tragicznej sytuacji, w jakiej jesteśmy obecnie, to na kartach historii chyba nie byliśmy jeszcze. To już jest okupacja taka fundamentalna, in toto, ja bym powiedział. Yy, Polska została przejęta bez jednego wystrzału, czyli tak samo przejęta jak w roku trzydziestym dziewiątym, tylko że zrobiono to w sposób diametralnie odmienny i wielu ludzi nawet nie ma świadomości tego, że tak właśnie jest. Ale mamy wśród naszego wspaniałego i nieszczęsnego społeczeństwa także wielu celebrytów. Celebryci to jest taka ozdoba społeczeństwa, takie wisienki na torciku, prawda, no te wszystkie gwiazdki, te gwiazdeczki. Kiedyś też było gwiazd trochę. Kiedyś ludzie mieli większy szacunek jednak mimo wszystko do gwiazdy, do kogoś, kto był nawet autorytetem, celebrytą, prawda. Yy, takie były czasy, że szanowało się tę gwiazdę, która tam na tej estradzie nawet się pokazywała, czy był to, nie wiem, jakiś aktor, yy, który w sposób szczególny yy, grał w teatrze, bo kiedyś było bardzo dużo przecież przedstawień teatralnych, także w telewizji polskiej w czasach P R L u, nie zapominajmy, ale ceniliśmy tych ludzi przede wszystkim za ich pracę intelektualną, to jak się pojawiali gdzieś, jak, drodzy państwo, nie zapominajmy, dbali o jakość tej polskiej kultury. Tutaj wymieniać można bez liku te wszystkie postaci, te osobowości, prawda, dawnej polskiej kultury. Ja państwu przypominam także Krzysztofa Klenczona, no kto tam zna Krzysztofa Klenczona, to zna oczywiście. Krzysztof Klenczon, który grał kiedyś w Czerwonych Gitarach, ale nie tylko, oczywiście, bo miał też swój zespół Trzy Korony, nie zapominajmy, ale on był autorem takiej piosenki pięknej, wspaniałej, Biały Krzyż. Biały Krzyż to była piosenka, prawda, która opowiadała historię jego ojca, który był żołnierzem wyklętym. Ten Biały Krzyż bezimienny z brzozy gdzieś tam na odludziu. Ja Państwu pokazywałem nawet te krzyże, które zostały symbolicznie jeszcze pozostawione na zboczu Baraniej Góry, tutaj parę kilometrów tam jakby się poszło, właśnie brzozowe krzyże. Ktoś je ostatnio nawet kopnął, to Państwu pokazywałem z taką informacją Narodowe Siły Zbrojne. Wtedy jeszcze artyści nawet mieli tyle w sobie czułości, wrażliwości, ażeby wspominać to wszystko, co w polskiej kulturze było rzeczywiście wyjątkowe, wybitne, bo męstwo utracone naszych, prawda, bohaterów z czasów drugiej wojny światowej, czyli męstwo najdzielniejszych z dzielnych, najszlachetniejszych ze szlachetnych, to jest męstwo, do którego my już się niestety nie dobijemy, bo jedynie jednostki nie dotrzemy do tego męstwa.
Bo jedynie jednostki są w stanie jeszcze dzisiaj uwypuklić pewną tożsamość, która została zniszczona właśnie przez Zachód z jednej strony, przez starych komunistów takich jak Maksymilian Schnepf z drugiej strony oraz przez obecnych celebrytów, którzy sympatyzują bardzo często z systemem jednym czy drugim, tak zwane resortowe dzieci. Ja bardzo często używam słowa na przykład tempa dziunia. Ostatnio nawet ktoś mi napisał, czy wysłać mi na urodziny słownik ortograficzny, bo ja używam słowa tempa. Przez M pisane oczywiście. Natomiast ja już tutaj Państwa informuję, że wiele słów jest tak newralgicznych dla algorytmów YouTube'a, że YouTube jest w stanie zablokować film tylko z tego powodu, że się jakieś słowo tam użyje w takiej poprawnej pisowni. Więc proszę nie robić z siebie, prawda, yy, żadnych tam bęcwałów, że tutaj królowi będziecie udzielać rad, jak to zapisać czy nie zapisać. Król napisał dwadzieścia książek. Póki co jeszcze na ortografii się zna. Nie twierdzę, że jestem mistrzem ortografii, ale zwracanie królowi uwagi, że on tu jakieś błędy popełnia, jest to po prostu niestosowne. Jeśli się jakieś błędy pojawiają, to zastanówcie się, drodzy Państwo, czy czasami nie było to celowo zapisane właśnie w ten sposób, żeby te, te algorytmy oszukiwać, żeby tę cenzurę po prostu omijać. Kiedyś też była cenzura i cenzura dopuściła wiele newralgicznych, powiedziałbym, nawet w swoim czasie tekstów. No między innymi Biały Krzyż, ta piosenka klęczona o jego ojcu, to była też niebezpieczna piosenka dla systemu, nie zapominajmy, ale cenzor się zgodził na to, żeby ta piosenka się pojawiła o tych żołnierzach, prawda, wyklętych. Dzisiaj mamy zmorę z tymi naprawdę celebrytami. Celebrytów jest, jest wysyp celebrytów i to każdy jest cierpiący, każdy ma traumę, każdy jest hejtowany, nie mają nic nikomu do zaoferowania, nie bronią sprawy polskiej. Generalnie rzecz biorąc, to są pijawki na zdrowym jeszcze poniekąd organizmie, tam miejscami zdrowym oczywiście organizmie narodu polskiego, bo ta tkanka jest zgniła, zakażona, zepsuta, ale ta zdrowa tkanka jeszcze żyjąca chciałaby dostać od tego celebryty coś w rzeczywistości wartościowego, a nie jakiś tam chłam, którym oni się dzielą, ale w związku z tym, że Smarzowski wysmażył nam ten film Dom Dobry o tej przemocy całej wobec tych nieszczęsnych, prawda, kobiet, no <laughs> takie rzeczy się zdarzają, ja nie twierdzę, że nie, ale wysmażył taki film, to nagle, słuchajcie, pojawiło się, to chyba w setkach już należy liczyć tych kobiet celebrytek, które tam były maltretowane, bite w tym domu, po prostu torturowane. Co tam się działo, to jakie cuda, jakie one potrafią w ogóle poematy pisać na ten temat, to już Natalia Niemen, o której wspominałem, to już Wiola Kołakowska. Ta to była po prostu, jak sama powiedziała, to ona była pasem z klamrą, słuchajcie, tam lada ludzie. dwadzieścia lat siedziała z tym chłopem. dwadzieścia lat siedziała, bo wierzyła, że dzięki niemu ona zrobi karierę aktorską, bo potem powiedziała, że to on zrobił karierę, jej obiecał i tak dalej, i on tam przetrzymywał, robił rzeczy przedziwne. Natalia Niemen, Monika Olejnik, no tych gwiazd tam jest pełno w ogóle. Każda pisze, że to wszystko to ci źli faceci y, robili. One były zawsze niewinne, słuchajcie. To dwadzieścia lat siedzi baba i nie zadzwoni na policję, nie zadzwoni gdzieś do jakiegoś tam, prawda, na jakiś komisariat, do prokuratora, do jakiejś organizacji, no bo to jest dla mnie dziwne. No siedzi kobieta, słuchajcie, nagle wyciąga po jakimś tam czasie za przeszłym, tak jak teraz Majka Jeżowska, słynna nasza, słuchajcie, po czterdziestu latach wyciąga jakieś opowieści ze swojego małżeństwa. Co tam jej się stało? Dzisiaj będziemy o tym mówić. W tamtym czasie nic, słuchajcie. Nic się nie dzieje, nic nie było, nie było zgłaszane. Gdyby kobieta zgłosiła, że coś takiego się dzieje, no to facet trafia do więzienia, jego majątek sąd zdecydowałby prawdopodobnie, że zostałby natychmiastowo przepisany na kobietę, a sam on miałby duże trudności, żeby w ogóle w społeczeństwie funkcjonować, bo wiemy, jak to wygląda. Ja nie twierdzę, że tak nie było, drodzy państwo. Ja wcale tak nie powiedziałem, że te opowieści są nieprawdziwe. Ja tylko twierdzę, że generalnie rzecz biorąc, jeśli kobieta wchodzi w relację z facetem, który staje się oprawcą, jest narcyzem, jest toksykiem, jak to się mówi teraz, prawda, i tak dalej, i tak dalej, to yy, na zasadzie przyciągania, czyli to jest lustro, bo nikt nie zmuszał tej kobiety do tego, żeby w jakikolwiek związek wchodziła, ale związki tworzą się nie na kanwie rodzenia prawdy w związku, ale na przyciąganiu do siebie samego siebie. Stąd są te liczne dzisiaj wizje psychologów dotyczące tak zwanego dopasowania, gdzie naprzeciwko nas ma stanąć to, co sami chcielibyśmy zobaczyć, jako to, co nam, nie wiem, imponuje, z czym się, w czym się przeglądamy, czy z czym się chcielibyśmy identyfikować. To jest lustro, które decyduje o tym ostatecznie, że naprzeciwko nas samych stanie nasze odbicie, które nie musi być jednoznaczne, bo przemoc stosowana przez kobiety to jest całkiem inna przemoc niż przemoc stosowana przez facetów. Dochodzi wtedy do sytuacji, w której nawet jeśli dochodzi do jakiegoś konfliktu i przemocy, która wówczas jest traktowana jako ta zła, ale tylko po stronie męskiej, czyli tego faceta, który stosuje przemoc, to jest traktowane już jako wybryk, jako wyczyn jakiś karalny, prawda, kryminogenny. Natomiast kobieta bardzo często pozostaje bezkarna, staje się ofiarą, prawda, tego związku. Ja bardzo Państwa zachęcam także do obejrzenia filmu, który pojawi się na karcie u góry ekranu, gdzie ten problem jakby omawiam szerzej, głębiej. To, co powiedziałem w tym filmie, bardzo się kobietom przede wszystkim nie podoba, a jak się im nie podoba, to znaczy się, że dotknąłem tego tematu w taki sposób, żeby to czułe, utajnione podłoże tak zwanej miękkiej kobiecej przemocy, prawda, wyciągnąć na powierzchnię troszkę, żeby ktoś zrozumiał, na czym to polega ta historia zła stosowanego przez kobiety. Z takimi sprawami niestety, drodzy Państwo, mamy do czynienia i jeszcze póki co kobietom to uchodzi płazem. To znaczy się, one są zawsze niewinne. One są zawsze ofiarami. Niemcy nam ostatnio powiedzieli nawet, że Polacy to taki naród, taki głupi tam, prawda, bo oni to budują swoją tożsamość teraz na krzywdach tutaj, prawda, że oni chcą reparacje jakieś otrzymywać. Wiele kobiet się żaliło tutaj o tym, to jak te historie tych kobiet z Konstancina, no te to już były szurnięte. No ale baba siedzi z facetem, który jej tam robi coś i nic z tym nie robi, jest niewinna. Po czterdziestu latach, po trzydziestu latach, po dwudziestu latach nagle wychodzi informacja, teraz jest zielone światło, wszystkie baby wychodzą po prostu, na, prawda, jest nagonka poniekąd na tego faceta, który już prawdopodobnie yy, miałby się zachowywać już dzisiaj tak, jak kobieta by chciała, czyli w tej neomarksistowskiej, lewackiej, prawda, tożsamości. On już nie ma być ani silny, ani męski, ani nawet surowy. Tutaj, gdzie facet by chciał porządek w domu zaprowadzić, żeby kotki nie skakały po stołach, żeby pieski nie spały w łóżkach, albo żeby dzieci nie ulegały dewiacjom, to przyjdzie neomarksistowska matka i zniszczy po prostu rodzinę w ramach tolerancji dla każdego przejawu jej wolności. Wiecie, jak to wygląda, ale teraz, drodzy Państwo, Majka Jeżowska. To jest artystka, która skończyła, wyobraźcie sobie, studia muzyczne. Ja nawet nie wiedziałem, muszę wam przyznać, że ona jest po studiach. Ja jej tak nigdy nie znosiłem, ona jest tak irytująca, ona jest tak pozbawiona w ogóle subtelności, ta kobieta. Yy, ubierze się to zawsze jak ósme cudo naprawdę świata, to jest, ani to smaku nie ma, ani gustu. Wystąpiło to w Tańcu z Gwiazdami, no coś obelżywego, to się nawet ruszać nie potrafi. Samo patrzenie na to jest odrażające. Artystka, która zrobiła karierę, bo i w Opolu śpiewała, i tu, i na festiwalach piosenki radzieckiej, i wyjeżdżała na zachód, i do Stanów Zjednoczonych. Resortowa tempa dziunia. Któż tam do Stanów Zjednoczonych mógł wyjechać? No ludzie, w osiemdziesiątym roku, jak możemy przeczytać sobie oficjalnie. No zdajmy sobie, drodzy Państwo, sprawę tych nagród tutaj. W osiemdziesiątym pierwszym roku wyjechała do Stanów Zjednoczonych, zamieszkała w Chicago. No ja myślę, że wszyscy by mogli, a resortowi to przede wszystkim by mogli. Ale resortowa promowana, żałosna taka yy, śpiewaczka, która znana jest z tego, że oczywiście jest związana z komuchami, jest związana z neomarksistami, występuje u Jurka Owsiaka na tych festiwalach, Polandrockach i tego typu śmiesznych imprezach, prawda? Ku chwale komunistów. O Jurku Owsiaku będziemy mówili już za niedługo, bo będzie organizowana nowa Wielka Orkiestra Świątecznej Przemocy. Więc też dużo wrażeń będzie na kanale. I to jest ta piosenka A ja wolę, prawda? A ja wolę moją mamę, tiririry, co ma włosy jak atrament. Piri, piri, da, di, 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 di. I to dzieciaki, słuchajcie, jako dzieci tam, prawda, teraz dorosłe dzieciaki, a kiedyś jako dzieci tego słuchały. Potem przyjechała tam do tych gówniarzy na tym festiwalu Majka Jeżowska, zaśpiewała ten hit, została z powrotem wielką gwiazdą systemową. Słuchajcie, no to jest rzecz tak, tak śmieszna, że ona teraz jeszcze będzie zarabiać, słuchajcie, z naszych podatków, bo zostanie jurorem, tak, The Voice Senior, tak! Czyli seniorzy, którzy tam w tym The Voice of Poland się pojawią, będą oceniani, będą prowadzeni, będą edukowani przez panią Majkę Jeżowską. To kapitalna sprawa, ja myślę, że to jest coś fantastycznego, żeby takiej tępej dziuni, takiej artystce po prostu z półki, już wiecie, to jest sort naprawdę niski, to jest bardzo niski sort. Yy, tego artyzmu tam jest bardzo mało, albo jest go tyle, że można byłoby sobie podarować w ogóle jej udział w jakichkolwiek tam mediach, ale ona jest promowana. Ale ona teraz przychodzi, słuchajcie, nikomu nie trzeba oczywiście jej przedstawiać, no wielkie hity ma na koncie. Wielkie hity i to są dwa wielkie hity, a ja wolę moją mamę i na morza dnie. Także to są wielkie hity, tak, tak, tak. I słuchajcie, ona powiedziała, że opowiadała o relacji z, dw- z dwanaście lat starszym kompozytorem Januszem Komanem. I on jeszcze żyje, ten facet. Jest kompozytorem, też utalentowany, między innymi grał w zespole y, Czerwono-Czarni. Wiecie, w jakiej ja konfiguracji używam tej nazwy Czerwono-Czarni, no ale on grał też, wiele kompozycji stworzył.
Współpracował nawet z Prońko, z Hanką Banaszak. Naprawdę facet utalentowany dość, muszę powiedzieć, jeśli chodzi o swój fach. Oni się tam doczekali jakiegoś synka, ona śpiewała pioseneczki dla tego syneczka i tak dalej. I teraz się okazuje, słuchajcie, że mężczyzna miał stosować wobec Jeżowskiej przemoc. Ja nie byłam bita jakoś tak notorycznie, ale dwa razy doznałam takiej przemocy, że po prostu mój ówczesny mąż, patrząc mi prosto w oczy, złamał mi w ręce palec. No ludzie drodzy, to jak to tak złapał, po prostu wykręcił, palucha jej złamał. Jakby to była pianistka, to ludzie drodzy, jakie by to odszkodowanie było wielkie. Złamał jej palec, słuchajcie. I nikomu o tym nie powiedziała. A dlaczego nie powiedziała? No złamał ci palec, no to może powiedz, dlaczego to zrobił, może ja nie twierdzę, że należy komuś łamać palec, bo ja nie stosowałem nigdy żadnej tego typu przemocy. I ja słyszałam, jak on trzeszczy, ludzie drodzy. Nie wiem, czy to słychać. O, jak mi to strzeliło, ludzie! Złamałem sobie palec, o Boże! Wokalistka trafiła do szpitala. To w szpitalu co, co powiedziałeś? Że ci co, nie wiem, piesek złamał ten palec, czy, czy sama sobie złamałaś? Nikt nie zapytał. Drugi raz uderzył mnie w krtań ze złości, zazdrości nawet i wylądowałam na pogotowiu z wylewem do strun głosowych. To nikt się też nie zainteresował, co było przyczyną takiego urazu, takiego uszczerbku. W ogóle nie wiedziałam, co się dzieje ze mną i mogłam stracić głos na zawsze i też milczała, słuchajcie. Też nikomu o tym nie powiedziała. No dla mnie jest to dziwne, no ludzie, no to pozwolisz na to, żeby kat tam rozdawał karty w twoim domu i po czterdziestu latach nagle przychodzisz i mówisz, no ja miałem takie ciężkie życie, a teraz jestem taką wielką artystką po przejściach. Za chwilę ja mówię, jej tam kariera minie za pięć lat, z całą pewnością to będziemy zbiórki robić na panią Majkę Jeżowską. W dalszej części rozmowy Jeżowska przyznała, że trudne doświadczenia nie są dla niej tematem tabu. Dlaczego mówi głośno o przemocy? Jest wciąż wiele kobiet, które nie mają odwagi odejść od przemocowego faceta. Ja myślę, że wiele z nich same to są przemocowe tępe dziunie. Zresztą to udowadniam w tym filmie, do którego obejrzenia Państwa zachęcam. Tłumacząc się rodzinom albo tym, co powiedzą dzieciom. Wokalistka dodała, że sama również była w trudnej sytuacji. Ja na przykład nie miałam w ogóle żadnych pieniędzy, żadnych oszczędności. Ja też nie mam żadnych pieniędzy, żadnych oszczędności. Wiedziałam, że muszę natychmiast uciekać. Z oprawcą nie da się żyć. Natomiast nie mając właściwie żadnych perspektyw, bo sama byłam początkującą artystką, a moich rodziców nie było stać, by kupić mi mieszkanie. Było to trudne, ludzie! A do rodziców nie mogłaś pójść. Dlaczego nie wzięłaś dzieci i nie poszłaś, synusia, i nie poszłaś do rodziców? No bo nie, nie poszła. Widzicie? Jej nie było stać na mieszkanie, no nas jest stać na mieszkanie, my sobie damy radę. Ale facet, który dopuszcza się tego typu czynów, słuchajcie, to jest facet, przyjeżdża tam milicja swego czasu, czy policja dzisiaj, zakładają mu kartę, jest sprawa sądowa, facet traci w ogóle yy, wszystko, co ma i kobieta jest uratowana przez organy państwowe. Wiemy, jak to wygląda dawniej, bo jeśli chodzi o resortowe dzieci, resortowe powiązania, bo ten Janusz Koman ma także tego typu powiązania. Jestem o tym przekonany z całą pewnością, zresztą jego kariera tam na wschodzie, te wszystkie trasy koncertowe, Związek Radziecki, Czechosłowacja i tak dalej, i tak dalej.
To byli ludzie z, związani z resortem. Natomiast nie było mowy i nie było możliwości na to, żeby ta kobieta, która tam jest dręczona, żeby ona miała żyć, generalnie rzecz biorąc, w tym swoim utrapieniu, bo wystarczyło zgłosić się do odpowiednich organów ścigania, no i jest po facecie, no po prostu. Jego kariera jest skończona. Facet jeszcze żyje, ten Janusz Koman, nie wiem, czy będzie się domagał, yy, nie wiem, jakiegoś być może zadośćuczynienia, bo teraz udowodnienie, że tak rzeczywiście było, jest rzeczą niemożliwą formalnie, no bo trzeba by było zrobić obdukcję natychmiastowo, musiałyby być jakieś zeznania, musiało być, by być posądzenie kogoś o dokonanie tego czynu, a ona dzisiaj generalnie rzecz biorąc wylewa wiadro pomyj za to, co tam się kiedyś stało, jakby każdy z was mógł dzisiaj powiedzieć, prawda, oficjalnie, że ten tam w szkole mi robił to i tamto, linijką mnie uderzył, czy to mi zrobił i tego typu sprawy. Albo się to robi od razu, albo potem po czasie wygląda to trochę śmiesznie. No bo jak mówię, no generalnie rzecz biorąc, żyjesz z oprawcą. Niech tak będzie. Ja się zgodzę z tym, że mogło tak być, ja tego nie neguję zupełnie. Ale teraz w tej sytuacji, kiedy to się dzieje, one się godzą na cierpienie w imię jakiejś tam, prawda, sprawy, rodziny, troski, bardzo często dzieci, a potem mija jakiś okres czasu i okazuje się, że ta rodzina i tak się rozpada, bo pani Majka Jeżowska już miała mieszkanko, już miała oszczędności, już miała dochody, wtedy odeszła. Generalnie rzecz biorąc, ja mówię, w takiej sytuacji, gdy dochodzi do aktów y, przemocy, no to trzeba reagować natychmiastowo, szybko, błyskawicznie i sprawę załatwiać po prostu formalnie, tak jak ja się domagam, aby robiono porządek z tymi wszystkimi celebrytami, prawda, z tymi aktorzynami miernymi, z tymi dziwakami, którzy nie mają nic nikomu do zaoferowania, żeby którzy bardzo często żerują także, bo to jest taka fałszywa empatia, ale żeby to był porządek rozstrzygany na miejscu, żebyśmy się nie przyglądali biernie na stosowaną przez nich przemoc na jeszcze zdrowej tkance poniekąd narodu polskiego, to wtedy sprawy wyglądają inaczej, bo za dwadzieścia lat możemy powiedzieć ostatecznie, a ja to widziałem, ja to robiłem, ale ja nie reagowałem, bo interesy, bo to, bo tamto, bo ja nie chciałem stracić, bo się bałem. I podobne sytuacje są tutaj. No i widzicie państwo, taka resortowa tempa dziunia, słuchajcie, złamał jej palec po prostu, patrząc jej wprost w oczy i ona teraz po tylu latach to oficjalnie powiedziała, uwolniła się i buduje swoją obecną tożsamość medialną w poczuciu krzywdy wobec tego męskiego, straszliwego zagrożenia, tego faceta, który jest taki brutalny, taki obrzydliwy w każdej postaci, w jakiej by nie był, bo nie zapominajmy, że dzisiaj to właśnie, drodzy państwo, facet staje się niewolnikiem tej kobiety. Jego rola w społeczeństwie została już w gruncie rzeczy przekreślona. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Hej!
Sza-la-la-la, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.